Dziewczynki, ja nie wiem, gdzie ona polazła. Co ona robi? Sklep zamknięty. Patty, ja cię szukam. Co ty robisz?
No jak, szefowa? Wiesz, ile to tego wszystkiego jest tu?
Co?
To trzeba zakleić, to trzeba brać.
Co? Patryk, jak Patrycję zakleić? No przecież to jest sklep.
Jak?
Przecież to jest butik. No Patryk, sry, taśmy.
Zobacz, szefowa, zobacz, szefowa, ile tego wszystkiego tu jest.
Co, ale co? Co, pokaż.
Jakie super ceny, jak to wygląda.
Pokaż. Ale zajebie. Ty, a widziałaś, jakie dobre ceny są. Czy ty to widziałaś?
Zobacz, szefowa, te torebki, nawet minus 30%, bierzemy je na transmisję.
Jest na transmisji.
Bierzemy.
Ale ona na szkieł zadzwoni.
A gdzie, szefowa, daj spokój.
Co z nim zrobiłaś?
Pali, bierzemy.
Co? Dobrze. Dziewczynki, oczywiście to był żart. Polecamy jak najbardziej butik Mia. Zobaczcie, jakie tu mają wspaniałe rzeczy. Ilość naprawdę powala, ceny, rewelacja. Dziewczyny, promocje, co tylko chcecie. Końcówka szerokiej. Także dziewczynki, polecamy, zapraszamy. Buziaczki.